Z uwagi na duże zainteresowanie lodowiskiem w zeszłym sezonie zimowym, burmistrz Brodnicy podjął decyzję o ponownym wynajęciu lodowej tafli na trzy miesiące. W tym roku będzie ona dwa razy większa. Powierzchnia wyniesie sześćset metrów kwadratowych, a co najważniejsze, nadal pozostanie bezpłatne. Gospodarzem lodowiska jest Ośrodek Sportu i Rekreacji w Brodnicy, przy którym nowa atrakcja zimowa się znajduje.
Wstęp na lodowisko jest bezpłatny. Jedynym kosztem tylko jest wypożyczenie łyżew. Koszt ten to pięć złotych.
W tym roku darmowe sztuczne lodowisko zostało uruchomione piętnastego grudnia i działać będzie aż do piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku.
Lodowisko o powierzchni sześciuset metrów kwadratowych czynne będzie od poniedziałku do niedzieli. Od poniedziałku do soboty w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Natomiast w niedzielę od dwunastej piętnaście do godziny dwudziestej trzydzieści.
Wzorem roku ubiegłego na obiekcie będzie można wypożyczyć w ocieplanym kontenerze łyżwy. Dostępne są również darmowe pingwinki do nauki jazdy dla najmłodszych. Warunkiem korzystania z lodowiska jest przestrzeganie regulaminu, który dostępny jest między innymi na terenie obiektu.
Regulamin korzystania z lodowiska również będzie zamieszczony na stronie internetowej Ośrodka Sportu i Rekreacji, a także będzie dostępny przy lodowisku. Głównym elementem tego regulaminu jest to, że dzieci do dziesięciu lat muszą być w towarzystwie osoby dorosłej, a także jeździć na łyżwach w kasku.
Przedszkole numer osiem w Brodnicy od drugiego do szóstego grudnia gościło grupę nauczycieli współpracujących w ramach projektu Erasmus plus pod nazwą Moje korzenie, moja ojczyzna, nasza Europa. Nauczycielki z Francji, Grecji, Portugalii i Bułgarii zapoznawały się z polskimi metodami pracy z dziećmi poprzez czynne uczestnictwo w codziennych zajęciach.
Jako nauczyciele mieliśmy codziennie warsztaty dotyczące nowoczesnych technologii, ponieważ nasz kraj jest odpowiedzialny za prezentację, pokazanie nauczycielom, jak polscy nauczyciele pracują z technologią nowoczesną w szkołach, ponieważ wiemy, że jest to czas, kiedy nasza polska edukacja skłania się do nowoczesnych programów interaktywnych, do kodowania offline, Online. E, Nauczyciele mieli okazję zapoznać się z pracą z Bibotem, z Ozobotem, z tworzeniem e, gier interaktywnych e, potrzebnych nam w pracy, które ułatwiają nam pracę z dziećmi, a jednocześnie czynią zajęcia bardzo ciekawe. Do tego zapoznawaliśmy również e, naszych gości z naszym e, jedzeniem polskim, ponieważ ta część projektu dotyczy tego, oraz z naszymi tradycjami. W związku z tym nasi goście razem z dziećmi e, piekli pierniczki, ponieważ e, jest to nasza duma naszego tutaj regionu. E, Toruń mamy też blisko, a więc po naszych tutaj działaniach mogliśmy odwiedzić miasto Toruń i uczestniczyć również w warsztatach takich zorganizowanych dla osób dorosłych.
W piątek szóstego grudnia uczestnicy projektu spotkali się z władzami naszego miasta. Podczas spotkania padły opinie o polskiej edukacji, wyposażeniu placówek, jak również o naszym mieście.
We live in Besançon. We are working in a kindergarten. She is my headmistress and I'm a teacher, and I'm also the coordinator for this project, Erasmus Plus project, and I'm very happy to work with a kindergarten from your city, from your beautiful city, and we are very proud of it. And uh, we must say that this project is uh, a very good, uh, it's a very good experience for each teacher and for each pupils in our school, because this is a very important moment for us to improve our teaching and to learn more from other, from other city, from other town, and from Europe.
Pleasure uh, to my group to be in Poland, to see the Poland people, to see the Poland teachers and uh, pupils. Um, I'm very happy that uh, we work uh, together with uh, Polish uh, teacher, and uh, now uh, I see a very uh, modern country, uh, very um, creative teachers. Uh, uh, we like uh, a town. Uh, for me, very, very clean here, and uh, greetings uh, to the mayor.
Z inicjatywy Młodzieżowej Rady Konsultacyjnej Miasta Brodnicy do trzynastego grudnia w brodnickich szkołach trwała zbiórka dla schroniska dla zwierząt Reksio. Akcja pod hasłem Podarujmy szczęście tym, którzy dawno stracili na nie nadzieję, miała na celu zbiórkę karmy suchej, karmy w puszkach, kasz i makaronów, koców, misek, smyczy, obroży, które następnie trafiły do podopiecznych schroniska. Pomysł zorganizowania akcji zrodził się u Zuzanny, która od niedawna jest radną Młodzieżowej Rady Konsultacyjnej Miasta Brodnicy.
Pomysł wziął się stąd, że teraz niedługo są święta i w trakcie świąt powinniśmy szczególnie zwrócić uwagę na to, żeby pomóc tym, którym Najbardziej ta pomoc jest potrzebna. Jeśli nie mamy możliwości zebrania takich piesków i kotków do domu, to mogliśmy chociaż pomóc przez takie dary. Ostatecznie w zbiórce udział wzięły dwie szkoły, Szkoła Podstawowa numer dwa oraz Szkoła Podstawowa numer trzy. W obu szkołach uczniowie wykazali się ogromnym zaangażowaniem i chęcią pomocy bezdomnym zwierzętom. Przyniosło to wspaniałe efekty. W szkole podstawowej numer dwa zebrano ponad sto dwadzieścia kilogramów karmy suchej, a w szkole podstawowej numer trzy ponad osiemdziesiąt. W obu szkołach zebrano także wiele kocy, puszek oraz makaronów. Jest to naprawdę bardzo duża pomoc dla bezdomnych zwierząt.
Dzięki takim akcjom nie musimy wydawać pieniążków, które, no, których do, do, no nie mamy zwyczajnie za dużo.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty dobiega końca. Mając na uwadze liczne apele o dobro zwierząt i dbanie o ekologię, nowy rok dwa tysiące dwudziesty powitamy tym razem pokazem Fire Show przygotowanym specjalnie na tę okazję przez grupę Be Fire, działającą przy Brodnickim Domu Kultury.
Trwają już przygotowania do tego pokazu. Wykona go grupa Be Fire z Brodnickiego Domu Kultury pod wodzą Mateusza Gutfelda, instruktora grupy Be Fire. Patrząc na przygotowania, proszę Państwa, zachęcam do udziału w tym pokazie. Będzie to żywy, piękny pokaz żywego ognia, okraszony też bardzo ciekawą muzyką. Także nie siedźmy, jeżeli ktoś planuje Sylwestra spędzić w domu, z rodziną, z przyjaciółmi, to może warto zrobić tego dnia spacer i wyjść właśnie na Przedzamcze, aby obejrzeć ten ciekawy pokaz.
Wszystkich chętnych trzydziestego pierwszego grudnia zapraszamy przed godziną dwudziestą czwartą do Parku Anny Wazówny. Pokaz wykonany zostanie na Parchamie przy ruinach Zamku Krzyżackiego. W okresie świątecznym zapraszamy do zwiedzania wystaw w obiektach muzealnych Muzeum w Brodnicy. Do końca roku będą one dla zwiedzających bezpłatne.
Do końca roku wystawy w Centrum Edukacji Ekologicznej są za darmo, wstęp jest wolny. Również do końca tego roku wstęp do Bramy Chełmińskiej na dwie wystawy jest darmowy. Od pierwszego stycznia wprowadzamy opłaty i w Centrum Edukacji Ekologicznej, i w Bramie Chełmińskiej.
W Bramie Chełmińskiej muzealnicy przygotowali dwie nowe wystawy: Cztery pory rzeki oraz Brodnica w retrospektywie.
W Bramie Chełmińskiej mamy dwie nowe wystawy. Pierwsza wystawa to jest wystawa zdjęć, przepięknych zdjęć przyrodniczych pana Dariusza Sarnowskiego. Wystawa zatytułowana Cztery pory rzeki. Pokazuje piękno Drwęcy i takich zakątków, które których większość brodniczaków pewnie nie zna. Pan Sarnowski to jest Ślązak, który sprowadził się w nasze okolice, jak zobaczył, jak tu jest pięknie, a całe życie zajmował się fotografią przyrody, czyli wiedział, co ocenia. Sprowadził się i, i stał się już brodniczaninem, że tak powiem, z krwi i kości, bo kupił to dom i zamieszkał na stałe. Natomiast druga wystawa to jest wystawa pokazująca Brodnicę sto lat temu i dziś. sto lat wykorzystaliśmy nasze widokówki i zdjęcia Brodnicy sprzed stu lat. Skonfrontowaliśmy je ze zdjęciami Stanisława Majera, który starał się ustawiać w tych samych miejscach, w których stał fotograf sto lat temu i robić takie same ujęcia miasta, żeby pokazać, jak miasto się zmieniło i jak się nie zmieniło, bo są takie miejsca, które zmieniły się radykalnie i są takie miejsca, które trwają przez te sto lat właściwie bez większych zmian, poza samochodami i reklamami niewiele przybyło. Natomiast no, generalnie po tej wystawie widać, jak nam wypiękniały zabytki, jak miasto dba o, o, o zabytki, o, o te miejsca, o które, o które szczególnie trzeba dbać i, i, i te, które nam zostawili nasi mieszkańcy Brodnicy siedemset lat temu. No i widać przede wszystkim to, że miasto się zazieleniło. Jest bardzo dużo zieleni, której sto lat temu albo nie było, albo prawie nie było, albo dopiero była sadzona. To jest jedna sprawa. Druga sprawa pokazuje, jak miasto się rozrosło przez te sto lat.
Okazji do zwiedzania będzie wiele, ponieważ Muzeum w Brodnicy będzie pracować również w przerwie świątecznej.
Jak niewiele muzeum w Polsce i, i podejrzewam w Europie, my pracujemy, że tak powiem, w systemie praktycznie ciągłym. Muzeum teraz w okolicach świąt będzie zamknięte tylko dwa dni, w pierwszy dzień świąt, czyli dwudziestego piątego grudnia i pierwszego stycznia. Te dwa dni nie pracujemy, w pozostałe dni pracujemy tak jak normalnie.
Burmistrz Brodnicy, starosta brodnicki oraz dowódca czwartego Brodnickiego Pułku Chemicznego w ramach obchodów setnej rocznicy powrotu Brodnicy do macierzy zapraszają na koncert reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego. Wydarzenie odbędzie się osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie siedemnastej w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brodnicy. Darmowe wejściówki jednoosobowe dostępne będą od siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Brodnicy oraz w Brodnickim Domu Kultury. Zapraszamy. Wspólnota Uczniowie Słowa oraz Parafia Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Brodnicy zapraszają na świąteczny koncert charytatywny Jednego Serca. dwudziestego szóstego grudnia o godzinie szesnastej w Kościele Szkolnym podczas wspólnego kolędowania odbędzie się zbiórka dla potrzebującej pomocy Jagody Szulc. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął burmistrz Brodnicy Jarosław Radacz. Zapraszamy. dwudziestego siódmego grudnia zapraszamy do Brodnickiego Domu Kultury na zbliżeniowe Kino Wiza. Tego dnia od godziny dwunastej zobaczymy cztery nowości kinowe.
O godzinie dwunastej Misiek i Chiński Skarb. Godzina czternasta i osiemnasta dziesięć Jumanji, następny poziom. Godzina szesnasta dziesięć Pan T. Godzina dwudziesta trzydzieści Futro z misia. Szczegółowe informacje znaleźć można na stronie w w w kropka b d k brodnica kropka net.